Niestety przyszedł czas, aby zamknąć mój stary kanał. A więc zapewne zastanawiacie się, dlaczego zamykam swój kanał na YouTube. Widzicie, mam ponad trzysta filmików na swoim kanale, prowadzę go od ponad trzech lat. Ale, a więc widzicie, popełniłem za dużo błędów na swoim starym kanale. Z tytułami, z miniaturkami, z opisami, z tym, kiedy wypuszczam filmiki, jak one wyglądają, z ich długością i do tego miałem jeszcze złą lokalizację swojego kanału, ponieważ większość moich filmików wyświetlało się w Japonii przez ponad dwa lata. Dlatego też mój kanał nigdy nie był w stanie rosnąć, ponieważ algorytmy były bardzo wymieszane, ponieważ wypuszczałem filmiki na Japonię, ale w języku polskim. Dlatego też ten kanał nigdy się nie rozrósł i znajomi, którzy prowadzą swoje kanały na YouTube, rozrośli się znacznie więcej niż ja, mimo że zaczęliśmy w tym samym czasie. Wiem, może nie powinienem się porównywać do innych, ale mimo wszystko wpłynęło to na mnie negatywnie, przestałem się po prostu przejmować YouTube'em, jak gdyby odechciało mi się nagrywać filmików, dlatego też stworzyłem nowy kanał, ponieważ, a więc widzicie, na nowym kanale mogę wstawić moje nowe pomysły. W sumie tak naprawdę nie są one nowe. Są to stare pomysły, o których dawno temu już wspomniałem na swoim starym kanale, mówiąc o dokumentarzach, krótkich filmikach, o tym, że chciałem pytać ludzi na ulicach. Więc chcę wprowadzić swoje nowe, stare pomysły na nowym kanale, aby miały jak gdyby lepszy zasięg i mogły dotrzeć do więcej osób, ponieważ chcę zrobić coś takiego jak Zapytaj Japończyka, czyli raz w miesiącu wyjdę na ulicy Tokio i będę pytać Japończyków jedno z pytań, które wy sami chcielibyście zadać. Dlatego też będę robić różnego rodzaju sondaże na kanale, więc wypatrujcie nowych postów. Do tego wokół mnie znajduje się naprawdę dość sporo artystów, z którymi chciałbym przeprowadzić interview, nagrać krótkie filmiki formą właśnie dokumentów, o których już wcześniej wspomniałem. I to wszystko chciałbym wdrążyć w nowy kanał. Więc na nowym kanale już nie zobaczycie tych bardzo długich vlogów, których robiłem telefonem czy GoPro, ze względu na to, że pozbyłem się obydwu z tych rzeczy, szczególnie telefonu, na którym spędzałem za dużo czasu, bardzo nieproduktywnie. Dlatego też postanowiłem zmienić troszeczkę swoje życie, miałem do tego czas w międzyczasie, aby przemyśleć, co chcę zrobić, jak chcę zrobić i teraz będę mógł to zaimplementować. A więc nie smućcie się tym, że zamykam swój stary kanał, ponieważ zacznę coś całkowicie nowego. Nabieram nowej siły, nowej motywacji, aby zrobić coś naprawdę wspaniałego. Do tego na swoim starym kanale mam naprawdę dużo świetnych widzów, szczególnie ludzi, którzy wspierają mnie na Patreonie, na Discordzie, osoby, które od czasu do czasu piszą do mnie na Facebooku albo na Instagramie. Coś naprawdę coś wspaniałego, coś, co ja chciałem zawsze kontynuować, tylko w tej całej drodze bardzo się zgubiłem, sam nie wiedziałem, co chciałem zrobić, jak chciałem zrobić i kiedy to zrobić, ale w końcu postanowiłem, podjąłem kroki, decyzję Aby to wszystko jak gdyby naprawić, a aby to wszystko naprawić, musiałem zacząć od nowa. Dlatego też, jeżeli chcecie kontynuować podróż razem ze mną przez Japonię i może przez do tego inne kraje, ponieważ będziemy mieć specjalny jeszcze sezon, czy serię odcinków, które będą się nazywać Aska w Polsce, ponieważ w grudniu będziemy lecieć do Polski, dlatego też zostawcie subskrypcję na nowym kanale i do zobaczenia podczas nowych odcinków. Cześć!
地震です。地震です。